Rozdział 2. Bad Love. Alice, idziemy do Hogsmeade jutro? Zapytała Saraha. Nie mogę, Sarah, przykro mi. Dlaczego? Bo idę tam już z kimś innym. Z kim? Nie mogę ci powiedzieć. Czemu? Bo będziesz zła. Nie będę. Bardziesz. O ile to nie Malfoy, to nie będę. No to będziesz. Chcesz sobie z nim marnować życie? Wtrącaj sobie w moje życie, jak ogarniesz swoje. Nie odzywaj się do mnie. Nie, to ty się do mnie nie odzywaj. Weź już sobie idź. Oj, okej. Wyszłam z dormitorium i trzasnęłam drzwiami tak mocno, że strzeliły jej w ryj. Zasłużyła na to. Poszłam do Draco i go przytuliłam. Co się stało, Alice? Sarah mnie wyzywa. O nie, idę ja załatwić. Nie, Draco, ona jest niebezpieczna. No i co? W dupie to mam. Draco, nie! Coś ci się stanie. Przestań, nic mi nie będzie. Okej, to zaraz wrócę. Jednak Draco nie wracał przez 2 i 56 godzin, więc wzięłam, wstałam i poszłam go szukać. Znalazłam go wykrwawiającego się na podłodze i zaczęłam krzyczeć. Jednak była noc, więc nikt nie słyszał. Rozcięłam mu brzuch i zaczęłam wsysać krew z podłogi i wypluwać ja do tego brzucha. Wsysnęłam cała i nagle Trysyco wstał. Dziękuję, Alice, uratowałaś mi życie. Wiem, Sraco, proszę, chodź do skrzydła szpitalnego. Okej, no i poszliśmy. Gdyby nie pani szybka reakcja, byłoby po nim. 200 pykyty dla Slytherinu. Wow, Drysyco, widzisz? Widzę, Alice. Dziękuję za ratunek i punkty. Proszę, a Hogsmeade jutro aktualne, tak? Nie, Mo, musisz odpoczywać. Dwukropek, nawias, nawias. Nie bądź smutny. Pójdziemy, jak wyzdrowiejesz. Okej, to do jutra. Pa. Ja ledwo co przeczytałam ten rozdział, nie śmiejąc się. Ja nagrywałam to dwa razy, żeby się nie zaśmiać, bo.